I to chyba będzie już działać. Tak, proszę, mamy napięcie. I tu się zaczyna energia elektryczna. Proszę. Nit. Tak działa nit. Nitowanie energii elektrycznej, widzicie? To jest dodatni. Teraz jest uziemiony, bo nie ma... On jest uziemiony, bo będzie zwarcie, ponieważ tu jest minus. Nie może być plus. Nie może być plus dlatego, ani nie może być żadna aktywna, dlatego że nie ma interpretacji dalszej. Jeżeli zanitujesz moda, model name się świeci. Zdejmiesz nita, czyli napięcie z modu, dlatego że mod masz tu masz mode, tu masz moda. On ma napięcie. Tu jest drugi mod, jest na minusie, tu też jest na minusie. Żeby to, co jest uziemione, czyli to oraz to, miało funkcję faktyczną, musisz teraz stworzyć dalszą konfigurację. Ciągnij dalej, albo będę uziemiony. Ale możesz wymusić, kurwa, nitem, że to uziemienie zdejmiesz bez funkcji. Czyli masz zasadę działania bez niczego. Co jest? Niczym. Po prostu jest zanitowane i działa. Tutaj będzie zwarcie. Energia musiałaby iść w ten sposób, że jeżeli będę miał... Kurwa. Teraz rozumiecie, dlaczego to jest prawidłowe i dlaczego w ten sposób się te kolory ułożyły. Dlatego, że to jest prawidłowa linia energetyczna w tym momencie. Jest prąd prawidłowy, nie ma zakłóceń i przebiega płynnie. Jest naprzemienny, czyli jest na górze, na dole, na górze, na dole. I ta linia ciągła plus minus mówi o tym, że tu idzie faktyczne napięcie. Ósemeczka to jest to. Ta poprzeczna właśnie. To jest faktyczne napięcie działające. Stabilne do podłączania dalej. Czyli jeżeli chcesz, możesz programować po prostu kablem. To jest kabel. W tej chwili jest to kabel. To już nie jest teraz kod, tylko to jest już kabel. Jak chcesz kod, to musisz mieć różne kolory. Jak chcesz kabel, to jest tylko czerwony i niebieski. Każdy kolor ma swoje natężenie prądu, jest zinterpretowane i to też nie jest szpont. Są opisane kolory, który jakie napięcie niesie, jest od jakiej funkcjonalności i którego poziomu maszyny dotyka. To są zależności kolorów nie szponterskie, dekoracyjne, tylko funkcjonalne, które faktycznie robią to, Z takim napięciem, w takim miejscu, a nie gdzie indziej. I tak ma być, jeśli kolor jest inny, jest błąd. Jest taki, który nie zaszkodzi sprzętowi ani niczemu, ale będzie ci na przykład anomalia programistyczne występować, czyli na przykład no, nieprawidłowości w funkcjonalności, bo coś, na przykład no niekoniecznie crash, ale na przykład jakieś, no chuj wie co, no nie wiem, jakieś paski ci się będą pojawiać, coś, no graficznie, albo coś ci się tam zacznie punkciki robić, czy coś, no. Nie, że GPU rozjebane, tylko dlatego, że kurwa po prostu źle została zadeklarowana nie tylko forma przekazu, ale też i prąd elektryczny został źle rozłożony podczas zapisu faktycznych danych na kodach. Te zapisy niosą energię, one są wszystkie w procesorze, one są w tablicy ASCII, każdy ma swoje napięcie. Kody C++. Dlaczego masz czerwony, taki, sraki, śmaki? Nie dla dekoracji, tylko to są napięcia. One mówią, to jest wyłączone w tej chwili. Będzie działać, gdy czerwony nie jest plus, czerwony jest minus. Niebieski jest plus. Ok? Niebieski jest plus. Tu. To, co pokazałem, to jest nitowanie. Jeżeli zanituję to, zobaczcie, co się dzieje. Mod protected jest, protected mod drugi jest wyłączony. Na przekosach. A jest minus, który idzie. Do minusa można też dowiązać uziemienie, dlatego uziemiły się te poprzednie, żeby odizolować napięcie z mod protected. I jest tylko jeden, nie ma więcej. W tej chwili jest jeden aktywny. I takich rzeczy tutaj to jest kurwa miliardy. To można takie rzeczy porobić, że sobie kurwa nie wyobrażacie sobie nawet. To niezwykłe kodowanie, praca z napięciem w tym momencie. Nitowanie, dosłownie nitowanie, ja to wyjaśniałem przed chwilą. Masz binarny plik, z którego odczyt jest, ja go rozwiązałem, to zadanie, to jest równanie zaawansowane, ja je rozwiązałem. Nie rozwiążesz tego zadania patrząc się na tą binarkę i wyobrażając sobie, że od E trzeba odjąć C. Zanim do tego dojdziesz, że od E trzeba odjąć C, musisz przeskanować cały procesor. Dlaczego? Bo jak wciskasz guzik, to minus z plusem stykasz i powstaje kurwa co? Ha, ha, i nit kurwa. Dodajesz i, iskrę do nita. Nit, krz, iskra, nit. Styka dwa kurwa blaszka. Jedna blaszka, druga, nit styka, bo wciskasz i ten nit dociska. To jest nit kurwa. I dlatego nazwane to jest potocznie nitem, bo to jest energia w stanie oczekiwania, która jest tam, w tym twoim zasilaczu i czeka. Wciśniesz ten guzik, kurwa, czy nie w końcu? Pokazuję dla gościa, co nie wie. Masz plik binarny.
To są znaki zapytania. Nie wierzysz? Ale to nie są znaki zapytania. Nie wierzysz? I co teraz ten dziadek pierdoli? To są czy nie są w końcu, idioto? A są i nie są. Ponieważ w Kate oraz Mausie energia trochę się różni i jest lekko inaczej interpretowana, to gdy zlikwidujesz ten znak zapytania i go zastąpisz, to masz dokładnie to samo, co tutaj. Tu masz plik faktyczny, binarny, już gotowy, a tu masz stan surowy, ale już działający, bo jest na plusie. A ten, z racji tego, że jest binarny, jest uziemiony, bo jest odizolowany, dlatego, że jest spakowany po to, żeby działał wtedy, kiedy ma działać, a nie był zbędnie aktywny, kiedy jest niepotrzebny. No i to jest ten init cały, czekający w stanie spoczynku, w stanie 0, dlatego że jest wejście. Raz, dwa, trzy, zera, czyli 2 bajty pierwsze. Jest strefa, w której się znajdują 4 bajty. Czyli pierwsze 2 bajty mówią o tym, o kurwa, nie działa. Ale zadziała, jak wciśniesz, czyli press 1. Dokładnie to się dzieje. O kurwa, nie działa. O matko, co się stało? No nie działa dalej. Pierdolnij w nita, to zadziała. No jak zadziała, to co się dzieje? A kurwa, obraz się pokazał. O kurwa. No ale czarny. Chujowo, poczekaj, bo się ładuje, kurwa. Debilu. Musisz teraz poczekać, bo zaraz będzie wjazd. A potem stan oczekiwania na twoją reakcję. I to się tutaj dokładnie dzieje. Znak zapytania dlaczego? Nie, że UFO, nie, że kosmici, tylko co zrobisz? Ale to co robimy? Otwierasz jakiś folder, czy co robisz, kurwa? Czy będziesz tak patrzył się w ten ekran jak debil? Binarka. Ona sama śpiewa. No to tyle.